Nagrywam. Gotów?
Ale wiesz co, poczekaj, bo to nie jest zbytnio realistyczne, musiałbyś stać tutaj.
Kacpi, no przecież...
O kurde.
No kurde. Dawaj, druga strona. Dobrze.
Przed kamerą trzeba wypaść dobrze, nie?
No przecież, no. Ruchy, ruchy. Na dół to trochę czasem. Dobrze. Teraz trenujemy wszystkie dolne piłki. Czyli rzucanie w dół.
Jak dolna?
Co?
Jak dolna?
No w dół. O właśnie. To było troszkę słabo wyjście. Obracasz się już bokiem. Już idziesz, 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 robisz tak, że tułowiem idziesz do, do bramki. A ty masz iść zawsze troszkę tak jakby pół metra czy metr do przodu. Do piłki. No. O, widzisz, jak idziesz do przodu, jest lepiej. Druga strona później. I pamiętaj, zawsze do przodu. Nie na równo, tylko do przodu. O. Hop. Weź, zacząłeś iść tułowiem do tyłu.
Ale złapałem.
No i co z tego? Już? O, pięknie.
A będę miał przynajmniej z czego te, na Instagrama dać.
Teraz na środku bramki stoisz. Na środku bramki stoisz. Nie wiadomo, gdzie pójdzie.
<laughs>
To ruchy, bo się nagrywało. Czy wolisz mieć z tyłu kamerę? No, jak jest, jak jest za blisko, to ty się nie rzucasz, widzisz?
Bo lekkie to chyba jest. Co?
Jak jest za blisko, to ty się nie rzucasz. Dobra, stań z której strony, z której chcesz, żeby piłka leciała w siatkę. Zawsze troszkę do przodu się rzuca. Nie na równi z bramką, tylko trochę do przodu. Stój na linii bramkowej, czyli przy słupku. O, i teraz. Tragedia teraz była.
Ja.
<laughs> Jak jesteś tam, to nie przelatuj, tylko ci będę na nogę dawał. Jesteś mistrz widzę. No dobrze szedł, tylko się nie rzucił. Do każdej piłki masz iść.
Za duża prędkość.
A nie odprowadzać wzrokiem.
O kurde.
No i gol, dobitka gol. <laughs> Nie tą ręką.
Ja się rzucam na kolana. Patrz, patrz ile dziur tu zrobiłem.
Dawaj. Jak się za chwilę oglądał, to będziesz komentował. Lecisz do każdej piłki, nie odprowadzaj nią wzrokiem. Takie czegoś nie rób. To jest najgorsze, co możesz zrobić.
Nieprawda.
Prawda. Jak odbijasz, to odbijaj do przodu, tak. A nie w kierunku słupka. Zawsze jest piłka złapana. Piłka złapana jest raz, że pewna, ale musisz pracować na nogach, bo to jest tak, jakbyś nie wiedział, gdzie ma gdzie piłka leci. Pracuj na nogach. O, widzisz? Pracujesz na nogach i nie ma, nie ma wyjścia.
No i co, no i co z tego, że pracowałem?
No, to jest to, że ty nie wiesz, którą stronę piłka poleci, a teraz to ci troszkę utrudnia pracowanie na nogach. O kurde. Pracujesz na nogach? Pracujesz. Nie ma rzucenia. Nieważne, Kacper. Ty masz do tej piłki się wy- wyszczelić. A właśnie na tej wysokości piłki na pół metra nad ziemią ty się do niej nie wyszczelowywujesz. Ostatnie. Ty możesz mi podać piłkę na wysokości pół. Ostatnie trzy piłki. Dobrze.
Ale krótką ręką.
To ci troszkę, bo dłuższą dopiero wtedy jak idzie wyżej. Wyższe piłki robi się drugą ręką, wiesz? A tu nie, tu zrobiłeś dobrze teraz. O, teraz do tej... Nie odbijaj przed siebie, bo będzie żar na ziemi i będzie tragedia. Staraj się ją łapać. Przy...
Ale nie mogę tak.
Przytulać. Takiej piłki lekko przytulaj od razu. O. Co jest?
No bez szans.
Nie pierdłoś nawet. Nawet nie pierdłoś teraz. No i, no i co jest? Kacper, to jest y, normalna bramka, normalny gol.
No i co?
Widzisz, jak masz dwa i pół metra od siebie, robisz to. A jak już jest trzy, trzy i pół, to już odpuszczasz.
No przecież bramka ma siedem.
siedem. No.
A ja zawsze...
A tu masz trzy i pół.
A przecież nie stoję na środku bramki, jak zawodnik jest tam.
No. Ale ja stoję na środku. Teraz strzelam ci ze środka.
No to teraz ja powinienem stać tu.
No dobra, to stawaj tam, a ja będę ze środka strzelał.
Trafię w kamerę, czuję przez ciebie.
Widzisz? Teraz jest dużo łatwiej.
No. Dobra, dawaj, szybko. Powoli to wszystko robisz. <laughs>
I co?
Dawaj, ruchy.
Ale ci męczące to jest.
No i co? Odprowadzanie piłki zaś wzrokiem. Najgorsze, co można zrobić. No spójrz teraz tam. Hop. No i co?
No bo jak nie dojdę, to nie dojdę.
Kacper. Nieważne. Ma być interwencja. Ty odbijasz te piłki, masz ręce tak, blisko siebie. Nie masz ich wyprostowanych. Musisz jeszcze nad tym popracować. Dawaj. Na, wyprost...
To teraz lecę tak.
Na wyprostowanych.
Wektorek.
No, wektorek. No, głową w stronę bramki leciałeś wektorku.
No.
No, dawaj. Widziałeś, że źle? Dawaj, wektorek. O, pięknie. Teraz było super. Ręce wyprostowane, bomba. Dobra, ostatnie dwie piłki i przeglądamy materiał.
Dobra.
No i co? <laughs>
Bramkarz bez szans.
Nie, bramkarz dupa by się nie rzucił. Dawaj jeszcze raz. Szybciej te ruchy, Kaspi, ze tobą. No i co? I zaś jesteś tyłem do bramki wrócony, widzisz? To jest to, o czym ja mówię. Nie możesz, Kacper, robić czegoś takiego tak. Tak bronić.
No ale...
Bo ty stoisz tak i robisz coś takiego.
No tak.
No tak, no to tak się nie robi.
No bo jest za mną.
Kaspi, masz iść do piłki do przodu. Nawet jak cię minie, to masz iść do przodu, a nie za tobą. O, super, pięknie. Tylko też tak zobaczysz potem na filmie, że tak powoli opadałeś. Nie był taki wyszczał, to nie wyszczał. Super.
Nie umie na lewo.
Musisz się uczyć na jedno, na drugą. Musi być wyszczał. Dawaj, wyszczał teraz na...
Na prawo umie, na lewo nie.
Dawaj, dawaj, wyszczał na następny. Wyszczał.
Dobra, koniec.
Dobra. <laughs>
To nie ma sensu.
No i właśnie jest sens.